Jest problem z uchyleniem immunitetu Antoniemu Macierewiczowi. Chce tego prokurator generalny, który skierował wniosek w tej sprawie do Sejmu. A chodzi o zarzuty dla polityka PiS-u w sprawie ujawnienia informacji ściśle tajnych, tajnych i poufnych. O tym, z czym dokładnie jest problem, wyjaśni Piotr Michalak.
Najpierw była wielka prezentacja audytu podkomisji smoleńskiej.
To jest ten raport.
Potem powołanie specjalnego zespołu prokuratorów.
Powołać zespół śledczy. To będzie zespół śledczy numer 4.
Wreszcie wniosek o uchylenie immunitetu Antoniego Macierewicza.
Aby Sejm w tym zakresie się wypowiedział.
I tu zaczęły się schody, bo Sejm wypowiedzieć się nie ma jak.
Natknęliśmy się na poważną przeszkodę formalną.
Wniosek w sprawie Antoniego Macierewicza podejrzewanego o ujawnienie informacji niejawnych prokurator opatrzył klauzulą ściśle tajne, najwyższą z możliwych. Nawet rzeczniczka prokuratury o szczegółach nie mogła powiedzieć zbyt wiele.
Bo ja ich też po prostu nie znam.
I to samo mówi szef komisji regulaminowej,
Nie mogę sobie tego wyobrazić.
klubowy kolega prokuratora generalnego firmującego wniosek do Sejmu.
Praktycznie ten wniosek nie jest w stanie być procedowany ani przez Komisję Regulaminową, co jest w następnym kroku, ani oczywiście przez Sejm.
Kilka miesięcy temu Sejm rozpatrywał wniosek dotyczący immunitetu Mariusza Błaszczaka, ale ten opatrzony był klauzulą tajne. Wtedy dostęp mają wszyscy posłowie. Prawo wglądu w dokumenty ściśle tajne ma zaledwie 15 z 460 posłów.
Nawet sala posiedzeń Sejmu nie jest przygotowana do tego, aby mogły być na niej procedowane dokumenty z klauzulą ściśle tajne.
To spektakularna polityczna klapa, mówi opozycja.
Chcą tych rozliczeń, o nich mówią, zapowiadają, ogłaszają, próbują przeprowadzać, a tak naprawdę potykają się o własne nogi.
Ale i politycy koalicji
Tutaj jest na pewno jakiś blamaż.
nie mają wiele na obronę pracy prokuratury.
Pan minister Bodnar powinien w tej sprawie też wyciągać pewne wnioski i konsekwencje, bo przecież sam go nie przygotowywał, ale go podpisywał.
Teoretycznie wniosek może wrócić do prokuratury, by go zmodyfikować lub obniżyć klauzulę, ale to procedura czasochłonna.
Rozmawialiśmy o tym wczoraj z ministrem Bodnarem, szukamy rozwiązania tego wyzwania.
Co oznacza, że ten etap rozliczeń koalicja musi odłożyć na później lub dużo później. Na tych korytarzach poza kamerą posłowie wszystkich opcji chętnie komentują jakość rzeczonego wniosku, ale z uwagi na padające sformułowania musimy temu nadać klauzulę ściśle tajne.